Siema, to jest odcinek 97, dziennik z Minecraft i sezon drugi, SquiDo.pl wita was serdecznie w zlagowanym świecie. Nie mamy czasu na zabawę, nie mamy czasu robić nic, nie mamy czasu po prostu nagrać kolejny odcinek, bo ten jest zaległy i ja naprawdę jestem gdzieś bardzo, bardzo w złym miejscu, gdzieś, gdzie bardzo być nie powinienem, a niestety jestem. No, powiem wam szczerze, że chciałem zrobić kolejne kilka serii, przynajmniej jedną albo dwie nowe serie. No, były ambitne plany, ale skończyło się jak zawsze. Jak zawsze, no dałem plamy i no i tyle, co mam wam do powiedzenia. A dobra, to tu sobie wyrzucimy i to zostawimy, bo nie chce mi się nawet teraz, chociaż... Bum. Okej. No a całą resztę itemków, które są bardzo zacne, postawimy tutaj. I skrzynkę jeszcze wezmę, nie wiem, co naprawdę robię. Nowy hełm mi jest ten potrzebny. I to bardzo potrzebny. Dodatkowo mamy już całą tam resztę itemków, które będą wykorzystywane w dzisiejszym odcinku. Także nic więcej naprawdę mi nie jest potrzebne. Uff, dobra, lecimy szybko się zabawić, a nie mam jedzenia. Dobra. Będę budować, także mogę sobie grać na Peacefulu. I tyle. I będę sobie grać na Peacefulu, bo buduję. Tak. Tam ustawiłem, że lecimy sobie do bazy Delta. A więc pora, no właśnie, bazy Delta. Budowanie bazy Delta. Nie wziąłem ze sobą żadnego szkła. Jestem kompletnie nieprzygotowany. Tak to nazwijmy. Bo niestety chciałem bardzo wiele zrobić dobrego, a po prostu no tak się zdarzyło, że no nic mi z tego nie wyszło. Dobrze, chociaż wziąłem perły, skrzynkę wziąłem, no nawet jestem całkiem mądry, nie? <laughs> To jest dramat, co się tutaj dzieje. Tak, lecimy sobie tam minimalistycznie, hełm założony. Będziemy robić tą bazę niezbyt wielką, niezbyt jakąś tam piramidalną, niezbyt cokolwiek, tak po prostu. Najpierw wyrównać teren tutaj, bo tu jest w miarę już równy, tam jest trochę taki nierówny, jest dziwny.
Więc pomyślałem sobie, że skoro tu jest taki równy teren, prawie, to sobie go prawie jeszcze wyrównamy. I sobie tutaj tą bazę zrobimy. Mam w ogóle katar, mam w ogóle tak masakrycznie wiele rzeczy źle ogarniętych, ale mniejsza z tym. To lecimy sobie z tym wyrównywaniem terenu. I jak to ma wyglądać, jak to ma się odbywać w ogóle? Bo z tego co widzę, to mam tutaj takie gigantyczne dziury, też ja robię nowe dziury. A też to jest wszystko bez sensu, co ja teraz robię, nie? No. Będzie to wyglądać tak, że sobie zrobimy mniej więcej ten poziom, co teraz jest. Znaczy co teraz zacząłem i to będzie tylko ten poziom. Nic poza tym. Upgrade na łopacie mam niestety czwórkę. Chociaż dobra, nie mam co narzekać, jest szybko. Ja naprawdę nie mam na co narzekać, ale jestem tak koszmarnie zły na wszystko, że mi się tyle rzeczy nie udało. No ale trzeba sobie jakoś radzić. Ja mam zaległe odcinki dla widzów, nie? Ja mi się teraz przypomniało, że moi widzowie czekają na odcinki, bo ten live był. I jak był ten live, to nie było odcinka wtedy. No i mamy dlatego jeden zaległy. No. I musimy teraz to jakoś nadrobić przy budowie tutaj oto bazy Delta, więc muszę ją zbudować w jeden dzień i wrzucić dwa odcinki. No masakra, no szczerze, że no masakra. Ja nie wiem, w co sam się tutaj wplątałem, ale no. Czego się nie robi dla widzów, no. No tak naprawdę widzowie mnie szanują, więc ja chcę też ich nie zawieść, ich planów. Kurde, zmarnowałem perłę, jestem durny! Nie wierzę. Ciągle to samo, nie? A tak bardzo się staram, tak bardzo chcę, żeby było dobrze, nie? I ciągle to samo. Często mi nie wychodzi. Dobra. Tutaj te wszystkie właśnie dziury będziemy sobie zasypywać piaskiem. Taki jest na to plan, żeby dzisiaj zrobić równy teren. Żeby dzisiaj tak sobie pogadać tak z widzami, bo myślę, że mamy taką relację fajną tutaj na kanale, że możemy sobie swobodnie wszystkim porozmawiać, a niestety nie mam zbyt dużo pereł, muszę je schować tutaj, żeby ich nie wyrzucić w głupi sposób, nie zmarnować. Ech, no i zaraz się utopię.
Tak, no i najtrudniejsze w tym wszystkim będzie to, żeby tutaj zrobić taki równy teren. Później będziemy go sobie jeszcze zmieniać i kopać jeszcze raz, ale no, nie ma to dla mnie teraz znaczenia. Bo widzicie, jakie tutaj są dziwne te rozpadliny w ziemi. I to wszystko trzeba wyrównać. Taki jest cel na dzisiejszy odcinek. Ile tam piasku może wejść? Tego nie wie nikt. No. Ale już sobie z większością chyba poradziłem. Okej, właśnie mi się skończył piasek, także bierzemy się tutaj za kopanie. No to jest takie trochę bez sensu, bo z jednej dziury przekładamy w drugą. O, no, może się to wydawać naprawdę bez sensu i takie to jest. Ale ja widzę w ten sens, ja widzę w tym potencjał, ja widzę w tym moją bazę, moją <laughs> bazę Delta, którą pragnę tutaj zbudować. Jeżeli chodzi o pomysł, no to mam taki kilka, muszę wybrać właśnie jeden. Sorki, taki w miarę rozsądny. Taki w miarę rozsądny pomysł to budowanie tej bazy z jakichś segmentów, tak myślę. I teraz nie wiem, bo w Minecrafcie nie można tworzyć ani trójkątów, heksagonów też jakoś nie można tworzyć, tylko no kwadraty mi przychodzą do głowy. Koło. Koło to jest całkiem ciekawe, żeby zrobić tą bazę na takie koło. Koło kwadratowe oczywiście. Mógłbym się tego podjąć w sumie, ale wydaje mi się, że kiedyś coś takiego robiłem. Chwilkę, niech mi ktoś przypomni. Niech mi ktoś przypomni, niech mnie ktoś strzeli po prostu, jak to się mówi, tak, no w twarz i przypomni mi, w jakiej to serii ja robiłem. Ja to robiłem w serii Wakacje z Minecraft, prawda? Oj tak, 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 robiłem to w serii Wakacje z Minecraft. I czy tutaj miałbym to samo powtarzać? No chyba nie. Ja pamiętam, jak to robiłem w tamtej serii Wakacje z Minecraft, że poświęciłem na to tak dużo czasu. Chwilka, to już wszystko? Tak, to już wszystko. Niestety robi się ciemno. Robi się ciemno, ale w sumie to ja mam pomysł, nie? Bo budujemy sobie, że nie chcę, żeby było ciemno, nie chcę, żeby moi widzowie tutaj mieli ciemność, także Time set day i mamy dzień. Witamy w dniu. No i to tyle, co chciałem powiedzieć. Ja się nie będę tam no myślał o tym i martwił o to, czy ktoś mi napisze, że używam cheatów. Tak, no w pewnych sytuacjach jak ta, no to użyłem. Natomiast możecie zauważyć, że ja gram uczciwie i tyle. No i nie mam sobie nic do zarzucenia, że włączyłem dzień. Także no naprawdę. Nie będę się niczym przejmował, będę grał jak chcę. I dzięki temu przynajmniej moi widzowie mają jasno, ja mam jasno, chociaż dla mnie to nie przeszkadza, nie? Ale czasami na YouTubie to serio się nie da oglądać, jak się jest noc, także dlatego to zrobiłem. Więc spoko. Naprawdę fajnie. Tak. Ile jeszcze to piasku tu wejdzie, nie? Tak się zastanawiam. Zaraz umrę. Ale nie chcę, żeby były tutaj te dziury. No, a potrzebujemy też wyrzucić piasek w tamtą stronę. Bo tam też mamy taką dziurę wielką. Chcę, żeby tutaj wszystko było tak no, zapełnione tym piaskiem. Jak będzie zapełniony piaskiem, to nie będziemy mieli tutaj żadnych problemów z tym terenem. A niestety teraz są. Okej. Dobra, tutaj sobie wrzucimy już glinę chyba. No tak mi się wydaje, że z mniej piasku zmarnuję. O. Nawet może być piasek, ale mniej piasku zmarnuję, jak wrzucę glinę, tak? Bo ona mi ten piasek powstrzyma przed spadaniem. A nie chcę marnować piasku, bo co to przed chwilą robiłem, to było naprawdę niemądre. Ale no, ja nie dbam o to. Już jestem tak po prostu zdeterminowany do budowy tej bazy, że tam nie interesuje mnie to, że zmarnuję trochę surowców. To jeszcze sobie zniszczymy, tak, przykrócimy trochę. I będziemy dobrze bawić się. Będziemy dobrze bawić się, ja się może wezmę za robienie serii, gdy jakaś wena do mnie przyjdzie, bo szczerze mówiąc To tak sobie siedzę i chyba nie mam weny, bo nie robię żadnych nowych serii, a powinienem robić. Bo akurat mam dużo wolnego czasu i właściwie dzisiaj sobie po prostu oglądałem filmy i nie robiłem nic, żadnych nowych serii. Może warto by było zrobić coś właśnie nowego. Może by to było z pożytkiem dla wszystkich, dla moich widzów, dla mnie i dla całego świata, prawda? <laughs> No. Dobra. A więc tak to wygląda, że najpierw sobie tego dirta gdzieś wyrzucimy. Sorki, bo jestem nieogarnięty. Nie jestem przygotowany do tego odcinka w ogóle. Ale no teren jest już w miarę wyrównany, jeszcze tylko mi zostało to. To tutaj. Co teraz robię. Naprawdę, ta łopata cechuje się takim małym wyczuciem. No i trochę mnie to denerwuje, że muszę ciągle się wynurzać, zanurzać. Ale dobra. Żeby tylko nie stawiać źle tych bloków, to nie trzeba będzie poprawiać i wtedy będzie już z górki. No nie wiem, czy mi tego wystarczy, tak się zastanawiam, no chyba nie. Chyba tego mam za mało. Tak, układamy. Oczywiście źle. Dobra, no jakoś powoli, powoli to coś z tego powstaje. Mianowicie taki równy teren, jaki chciałem, pod budowę bazy Delta. Baza Delta nawet jeszcze się nie doczekała takiego swojego ostatecznego projektu. Bo jak mówię, wiele takich pomysłów mam, ale niestety nie chciałem powtarzać tego, co miałem w serii wakacji z Minecraft. Bardzo polecam tę serię sobie obejrzeć, jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Na modach, ale ja tam wszystko wyjaśniam z tymi modami, także nie ma problemu. Dla takiej osoby, która ogląda.
I chciałaby się coś nawet na temat nawet modów dowiedzieć, to również taką wiedzę tam uzyska i znajdzie. Także to jest bardzo, bardzo dobra seria. I ja ją mogę z czystym sumieniem naprawdę szczerze polecić. Jako naprawdę udaną serię. A niestety nie jest aż tak bardzo popularna jak dziennik z Minecraft, nad czym bardzo ubolewam. No niestety, że za najlepsze dzieła nie jesteśmy tak bardzo doceniani. I tutaj bym się chyba wrócił do początku tego odcinka. Ech, że no niestety. Nie jestem w dobrym humorze. Natomiast staram się, aby jednak z szacunku do widzów nagrać dobry odcinek i tutaj zrobić dobry ten płaski teren, chociaż widzę, że szybciej mi się bąbelki skończą niż będzie tutaj więcej surowców. No niestety. Trzeba wynurzyć się. I zabraknie mi surowców na tą końcową część, natomiast ja to sobie wszystko odbiję. Ja to sobie zrobię, ja to sobie naprawię. Muszę i tak iść na pustynię, aby dużo szkła jeszcze ogarnąć, także dobra, ten gravel to bym najchętniej wyrzucił gdzieś. Tutaj jeszcze chyba mamy jakieś dziury, także tam go wyrzucimy. Przyda na coś w końcu się gravel. No to jakieś pomysły? Aj. Nie wiem, czemu tu nie wskakuje tutaj do tego paska. No ale dobra, mniejsza z tym, perła i spadamy. Kończymy ten odcinek, bo robota jest zrobiona, tak w miarę. Szybkie spojrzenie na to, jak to wygląda. No teraz to wygląda tak. Jak zrobię tutaj cały ten projekt, to to będzie wyglądać dwa razy lepiej. W miarę już jest ten teren wyrównany, jeszcze tylko tamta część. No mało tego zostało w sumie, no malutko. Trzeba przyznać, że nie tak dużo. No ja się z wami żegnam. Bardzo dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Muszę iść na pustynię, zebrać trochę właśnie epickich tych <laughs> epickich bloczków piasku. I więc klikajcie magiczny guziczek i subskrybujcie, właśnie komentujcie, łapki w górę. Pozdrawiam was. Na razie, pa i cześć.